Witam, ogniwo Eko Plus Plus 16 kW i temat związany z dostępnością opału do naszych kociołków. Otóż pewnie wszyscy zauważyli, że ekogroszek jest słabo dostępny i mega drogi obecnie. Nie wiem, jak długo ta sytuacja potrwa i pewnie każdy zastanawia się nad jakimiś paliwami alternatywnymi. Szybciutko rzucę okiem do kotła, bo za chwilę mi się odstawi, ale i za chwilę powiem, o czym jest ten materiał. Tak wygląda to w kociołku teraz palącym się. W trybie ręcznym dmuchawa na 40%, otóż oczywiście odpowiednie ustawienia, więc można by powiedzieć, że ładnie się pali. Ale co to jest? Otóż szukając tych paliw alternatywnych zastanawiałem się nad peletem. Ale na temat peletu jest bardzo dużo materiałów w internecie, filmików, które można sobie pooglądać, jak to tam eksperci czy też i amatorzy przepalają pelet w kotłach retortowych. Ocena oczywiście indywidualna, moim zdaniem słabo to wychodzi i niespecjalnie pelet się nadaje do tego typu podajników, aczkolwiek powiem tak, producent ogniwo deklaruje, że ten kociołek jest przystosowany do palenia ekogroszkiem i należy w to wierzyć, nie ekogroszkiem, tylko peletem. Należy w to wierzyć, ale wypadałoby to przetestować. Jednak ja postanowiłem sprawdzić, jak w tym kotle pójdzie coś takiego jak ekomiał. Bywa dostępny na niektórych składach, bywa dostępny na stronie PGG i postanowiłem kupić sobie taką próbkę ekomiału. Tutaj jest certyfikat, proszę bardzo. I co tu podają? Podają tak, zawartość popiołu mniej jak 12%, wartość opałowa większa jak 24 MJ, RI, czyli spiekalność mniejsza niż 25, no ciekawe, zaraz to zobaczymy. Wymiar ziarna 3 do 31,5. Tam podziarnie, takie rzeczy to już jest nieistotne. Wilgotność całkowita do mniejsza jak 20%. Ok, takie coś postanowiłem sobie kupić jako próbkę i sprawdzić, czy to rzeczywiście będzie się palić. Od razu powiem, że to się pali. Jak to wygląda? Kupiłem taką próbkę luzem. Gdzieś wezmę sobie latarkę, żeby lepiej było widać. O dziwo, przyjechało to suche. Przyjechało to suche i granulacja jest mniej więcej zgodna z tym, co jest podane w certyfikacie. Nie jest to taki typowy muł, jakby można było kojarzyć to dla typowego miału. Kocioł się odstawił.
Ładnie mi teraz dobija temperaturę, idzie jeszcze do góry, spaliny przyzwoite. Pokażę jeszcze, jak to wygląda w zbiorniku. Nie zasypuję pełnego zbiornika, dlatego że mam obawy co do gęstości tego opału. Tak to wygląda w zbiorniku. Rzeczywiście nie jest to typowy taki miał typu muł. O, ta granulacja gdzieś tu może jest uczciwa. A gdzie to jest kupione? Kupione było na lokalnym składzie, chyba już powiedziałem. Nie będę podawał gdzie, nie będę podawał za ile, bo dzisiaj to jest temat bardzo ciężki. I zajrzymy jeszcze raz do kociołka. Jak to wygląda w kotle? W kotle o dziwo nie jest czarno. Kocioł nie był czyszczony 4 dni. Tutaj w środku w komorze spalania. I powiem tak, wygląda to fajnie. Takie jest okopcenie. Specjalnie go przetrzymałem 4 dni. Ciężko mi było, szczerze mówiąc, na to patrzeć. Zaraz to będę czyścił. Tak to wygląda po 4 dniach w komorze spalania. Na palniku widać coś bardzo ciekawego. Otóż tak zwane kalafiory. Podejrzymy go od dolnej komory, drzwiczek. Kalafiory. Takie po prostu sobie tu zostają na palniku. Myślę, że to będzie widać lepiej. O. Wcale one nie są takie twarde, ciężkie, tylko delikatne. Pyk, pyk, pyk. Nie chcą sobie zlecieć i gromadzą się na tej retorcie. Zrzucimy to do szuflady. Szuflada była nie wyciągana przez 2 dni, 2 doby. Ja sobie tylko wezmę rękawicę, bo szuflada może być ciepła. Kocioł stoi, więc nic się nie wysypie. I co po 2 dobach? Ja mogę się domyślać, bo już palę tym ponad tydzień. No i jednak jest to taki widok dziwny. Po 2 dobach jest, że tak powiem, kopowiata ta szuflada. Czy mamy tu jakąś szpachelkę? Zaraz to będę sobie czyścił, więc jak mi się coś wysypie, to trudno. Ale generalnie wszystko jest przepalone na maksa, idealnie. Żadnych niedopałków. Te kalafiory to jest taka delikatna szlaka. Co za dziwny temat, żeby tyle poświęcać czasu na analizę odpadu, jakim jest hasie. Generalnie można powiedzieć, że na lato to się fajnie będzie nadawać, pod warunkiem, że byłoby to dostępne. Oczywiście podkreślam jedno, że jest to niezgodne z DTR-ką producenta.
Bo w DTRC producenta nie ma takiego paliwa zalecanego jak ekomiał czy cokolwiek innego. Ludzie palą, czy testują, przepraszam, może nie palą, a może i palą owsem, tretem, różnymi dziwnymi rzeczami, ale czy dzisiaj można się komukolwiek dziwić, że szuka oszczędności w przypadku, kiedy nie potrafi kupić ekogroszku albo jest on kosmicznie drogi. Oczywiście materiał do oceny indywidualnej, nie polecam specjalnie, tylko pokazuję, że kocioł typu ogniwo Eko Plus Plus 16 kW bardzo fajnie pali tego typu opał. Dzięki, na razie.